Ech, co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, ciepło. <laughs> Dzień dobry. Tradycyjna polska wieś, Fundacja Stanisław Śmiech, dwudziestego szóstego sierpnia. Ostatnie dni wakacji. Ostatnie dni wakacji. Jesteśmy w Zambskach. O, tutaj widać kościół, farę nad pewnym ciekiem wodnym. Ja przed wyjściem sprawdziłem yy, na, na mapach Google, czy ten, ten potok, strumień ma jakąś nazwę. No i na mapach jest podpisany jako kanał główny. Tak się, tak się, tak się nazywa. On tutaj zaraz wpada do Narwi. Widać w tle Narew. Prześledziłem, prześledziłem yy, no, drogę, jak ten kanał, skąd on tam wypływa, na mapie. I on wypływa z, proszę Państwa, z bagien, które się nazywają Pulwy. On wypływa właśnie z tamtych bagien, które były naturalną granicą pomiędzy grupą pułtuską a grupą, jak to się odmienia, ostrowiecką czy ostrowską? Chodzi o, o grupę tam od strony Ostrowa Mazowieckiego. No, te bagna dzieliły grupę pułtuską i ostrowiecką Kurpi Białych. Tak, kurpie, kurpie białe tutaj dzieliły się właśnie na te dwie grupy, gdzie grupa pułtuska to była właśnie tutaj bliżej, bliżej Pułtuska, jak sama nazwa wskazuje, tutaj parafia Zambski, parafia Obryte, Pniewo, Pułtusk też po tej stronie Narwi. I rozróżniało te dwie grupy to, iż tutaj była prowadzona bardziej taka gospodarka, było bardziej rozwinięte rolnictwo. Rolnictwo. A tam, im dalej na wschód, za, za Pulwami, Długosiodło i tam dalej, dalej jeszcze, to była bardziej y, taka gospodarka puszczańska. Tym się te dwie grupy różniły. Jeszcze były tam jakieś różnice, ale chyba nieduże w stroju obydwu grup. Ale to nie o tym. Nie o tym dzisiaj. Nie o tym dzisiaj. Jest tyle tematów, o których można mówić, że gdy zacznie robić się dygresję, to można mówić i mówić. Tak, wodą na młyn, a muszę iść tak, żeby, bo tak słońce świeci, żeby było coś widać. Wodą na młyn dzisiejszego materiału jest pan Przemysław Zieliński.
którego y, pozdrawiam i dziękuję za udostępnienie mojego materiału z Zambsk z czerwca. I od razu zrobię erratę do tegoż materiału, ponieważ strzeliłem tam gafę, a nawet co najmniej dwie gafy. Powiedziałem wtedy, stojąc na, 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 na cmentarzu, że tutaj znajduje się figura świętego Jana Nepomucena, a to jest nieprawda. Proszę Państwa, tutaj jest ponad stuletnia figura świętego Krzysztofa. O, jest data. Podejdziemy. tysiąc osiemset osiemdziesiąty czwarty rok. Przeczytam tę modlitwę tą. Tu, tutaj jest na tablicy umieszczona. Tylko jak to zrobić? Przydałby mi się też chyba mikrofon, żeby, żeby było słychać dobrze moje słowa. O, tak zrobimy. Modlitwa. O Panie, daj mi pewną rękę, dobre oko, doskonałą uwagę, bym nie pozostawił za sobą płaczącego człowieka. Ty jesteś dawcą życia, proszę Cię przeto. Spraw, bym nie stał się przyczyną śmierci tych, którym Ty dałeś życie. Zachowaj, o Panie, wszystkich, którzy będą mi towarzyszyć od jakichkolwiek nieszczęść i wypadków. Naucz mnie, bym kierował pojazdem dla dobra drugich i umiał, i umiał opanować pokusę przekraczania granicy bezpieczeństwa szybkości. Spraw, aby piękno tego świata, który stworzyłeś, wraz z radością Twej łaski, mogły mi towarzyszyć na wszystkich drogach moich. Amen. Święty Krzysztofie, módl się za nami. Jest widoczny na tablicy znak ryby, symbol ryby. To jest y, pierwszy taki, nie jestem pewien, czy jeszcze nim, nim znakiem stał się krzyż, ale to jest, jeżeli nie pierwszy, to właśnie obok krzyża jeden z pierwszych symboli chrześcijaństwa. Już, już występujący tam przed, przed tą pierwszą schizmą z tysiąc pięćdziesiątego czwartego albo szóstego roku. Bo tu też kiedyś jedną gafę strzeliłem, pomyliłem datę chrztu polskiego, samą tą końcówkę, bo chrzest polski był w dziewięćset sześćdziesiątym czwartym albo szóstym, a schizma wschodnia była w tysiąc pięćdziesiątym czwartym albo w tysiąc pięćdziesiątym szóstym. No. Muszę to jeszcze sobie, napiszę to sobie nad, nad łóżkiem, te dwie daty i codziennie rano będę na nie patrzył, żeby mi się już więcej nie myliły. O. Weźmiemy tutaj, pokazać to bardziej, tę figurę. Proszę Państwa, ponad sto lat.
Przydałoby mi się, bo właśnie tak nie, nie zawsze do końca widzę, co nagrywam. O. No z tyłu, z tyłu nic nie ma. Tutaj na dole jest zaciągnięte strukturą. Są, widzę, nowe, współczesne obróbki blacharskie. Z tej strony też nic nie ma. Tylko jakieś krzaki. Ja staram się przygotowywać do każdych materiałów. No chyba że zaczynam coś nagrywać spontanicznie. No i tutaj, jak wszyscy wiemy, święty Krzysztof, patron przede wszystkim, przede wszystkim kierowców i podróżnych. Ale kiedy szukałem informacji o tym, to na kilku stronach wyskoczyło mi jeszcze, że, że patron kolejarzy, że patron żeglarzy, że patron poszukiwaczy skarbów. Ja za bardzo nie wiem, jak to interpretować, bo mi tu coś nie gra. I wpisywałem na przykład wtedy w wyszukiwarkę, kto jest patronem yy, żeglarzy. I tam, albo rycerzy, o, bo to to pamiętam. Kto jest patronem rycerzy? No, zawsze mówiono, od dziecka tak mnie uczono, że święty Jerzy. Święty Jerzy jest patronem rycerzy. A znalazłem gdzieś tutaj w dwóch miejscach w sieci, na dwóch stronach informację, że i święty Krzysztof jest patronem rycerzy. Także jestem trochę skołowany, skonfundowany. Sam już nie wiem do końca, jak to jest z tymi, z, ty, z tym patronowaniem. No. Tak jak święta Katarzyna Aleksandryjska, to też mi wyskoczyło, że to jest patronka kolejarzy. Patronka kolejarzy. A na jednej ze stron też znalazłem wzmiankę, że święty Krzysztof również jest patronem kolejarzy. Dlatego ja już do końca nie wiem, jak to, jak to w końcu jest. Jeżeli ktoś lepiej orientuje się w tym to temacie, to <laughs> bardzo proszę o, o wyjaśnienie. To zawsze się czegoś nowego nauczymy, prawda? Jak, jak to z tym patronowaniem jest.
No i to dzisiaj to na tyle. Tak sobie pomyślałem, o dziesięć minut, no to to jest taki akuratny, myślę, czas, czas trwania tych materiałów. Zaraz gdzieś to muszę położyć, żeby mi tego nie wywiało. No tu położę na trawie. Tak sobie pomyślałem, że pod koniec to już jak pokażę, co mam do pokazania, powiem, co mam do powiedzenia, to takie, że tak sobie pozwolę na żart sytuacyjny, <laughs> luźne gotki będą. Moje luźne gotki. To, to, tak sobie myślę, że, że trzeba będzie wystosować jakąś petycję, jakieś pismo, zebrać podpisy, złożyć na ręce i tu muszę sprawdzić, kto jest właścicielem, do kogo należy droga pomiędzy Popławami a Psarami. Jakąś petycję, przede wszystkim o remont tej nawierzchni, bo to jest, ja no, użyję górnolotnego słowa, ale to jest jednak wylotówka dla ludzi z, z, z gminy Obryte, dla ludzi tu z parafii zambskiej, tam może nawet i z Rząśnika, czy tam jeszcze dalej z, z Lubiela być może, z Porządzia, to jest wylotówka na Pułtusk. Tam jest naprawdę w godzinach, w godzinach, kiedy ludzie jadą do pracy, bądź też wracają z pracy, tam jest spory ruch. A oprócz ruchu ludności tu autochtonicznej, miejscowej, mieszkańców, to też jest to trasa, którą przebywa, przebywają często do swoich domków letniskowych. Zambski letniki tam są, w tamtym kierunku. Mieszkańcy Warszawy, no. Tam jest naprawdę spory ruch. Przydałoby się przede wszystkim tę nawierzchnię wyremontować oraz pomyśleć o jakiejś ścieżce rowerowej. Dzisiaj też jadąc tamtędy mijałem kilka rowerów. No widziałem, bo to prawda, czasami po człowieku widać yy, turystów, jacyś młodzi osobi, kolarze tak specyficznie ubrani, prawda, ale i też mieszkańcy jeżdżą, no. Na, na, na takich sta, sta, starsi panowie, starsi panie. No nie zawsze, ale, ale i, i tacy też na, na, na takich składakach z P R L-u, rowerach z P R L-u. No. Tam naprawdę aż dziwne, że tam jeszcze nie doszło do, do jakiegoś większego wypadku. O, i to też akurat koło figury świętego Krzysztofa mówię o, o tych sprawach, prawda? Patron, patron kierowców i podróżnych. Na modlitwie jest tam napisane na tablicy, żeby szybko nie jeździli. A tam po tamtej drodze to naprawdę czasami mm, mam wrażenie, że jakby jechali do pożaru albo pomylili sobie tę tamtą drogę z autostradą.
Nie, nie, niemalże lusterkiem po ramieniu człowieka dotykają. Rok czy dwa lata temu? Chyba dwa lata temu. By przejeżdżałem obok śmiertelnego wypadku w Gładczynie, na tej drodze numer sześćset osiemnaście. Samochód osobowy, wyprzedzając rowerzystę, nie zachował odpowiedniej odległości, zahaczył go i zabił człowieka. No. To naprawdę, ja jestem uży... No teraz akurat przyjechałem skuterem. Dlaczego przyjechałem skuterem? Wybrałem się tutaj rowerem, no, nowo asfaltowaną drogą do Toczna Bieli, ale dostałem w pół drogi, tak już przed samą Toczna Bielą telefon, musiałem się zawrócić i, no i z powrotem przyjechałem już skuterem. Ale tak ogólnie to ja tutaj często tu wszystkie te, te wsie rowerem objechałem i, i zgubiłem wątek. No. Do czego zmierzałem? No chyba do tego, że potrzebna jest ta, ta, ta ścieżka rowerowa. No. Ruch jest spory. Kierowcy no, z tym y, zachowaniem odległości od wy, wymijanego, wyprzedzanego roweru ro, różnie jest. Nie zawsze niestety tego przestrzegają. Brawura, brak ostrożności, roztargnienie, szybka jazda i wypadek gotowy. No przecież tak potrącił mnie człowiek w droga numer siedemdziesiąt dziewięć Filipowice, gmina Koszyce, powiat proszowicki, województwo małopolskie. Ta, ta, tam mnie potrącił, ja tego nie widać, tak jak nagrywam, ale ja mam drugą grupę inwalidzką, czyli umiarkowany stopień nie, niepełnosprawności. Nogi od, od kolan w dół niesprawne, w kości mam bite gwoździe śródszpikowe. W Proszowicach to w ogóle chcieli mi odciąć te nogi, uciąć. Ale w Krakowie, w Nowej Hucie wbili mi te gwoździe, no i zacząłem jako tako chodzić. Uszkodzony układ nerwowy. To, to są skutki wszystko brawury ze strony kierowców. No, nie zachowują odstępu od wyprzedzanych, wymijanych yy, rowerzystów i pieszych ludzi. Wczoraj czytałem artykuł Gmina Chorzele. Kierowca przejechał przez przepędzane stado wiejską drogą krów. Przejechał, potrącił te krowy. Tam jeszcze był właściciel, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem lat zdaje się pan. Jego też potrącił. No. Do czego to jest podobne? Gdzie to tak się śpieszy? No, a teraz dla rozładowania sytuacji żart sytuacyjny. Ślimak wolno chodzi, a wszędzie zdąży. Dobrze, kwadrans. Nawet trochę za dużo. Jakoś w Zambskach język mi się rozwiązuje. Stanę może tak.
Jeżeli się spodobało, to poproszę o zasubskrybowanie mojego kanału, o jakiś komentarz, po, po, polubienie, może udostępnienie. Dzięki temu y, nasze treści dotrą do większej ilości odbiorców. Jeszcze raz pozdrawiam pana Przemysława Zielińskiego. Dziękuję bardzo za, za udostępnienie, za, za polecenie, za te kilka miłych słów. To jest, mogłoby się wydawać, że to nic takiego, ale dla mnie to działa bardzo motywująco. Pozdrawiam chłopaków z Psar, młodzież z Psar. Jeszcze raz pozdrawiam. Wczoraj pierwszy raz <laughs> podjechał do mnie chłopak i coś tam zagadał i zrobił sobie ze mną zdjęcie. To też jest bardzo miło. Bardzo miłe. Ja pamiętam, tam już o, obiecałem, że podjadę nagrać tę szkołę w Psarach. To jest przedwojenny drewniany budynek i ja to zrobię w ciągu, no przed pierwszym września to zrobię. Także mam jeszcze parę dni, na, że, że, żeby to uczynić. A na dzisiaj to już wszystko. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję uprzejmie za oglądnięcie, bądź też obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Do widzenia. A, do widzenia powiedziałem. Jeszcze jedno, co mi się tu podoba. To jest bardzo dobry zasięg internetu. Ja tutaj materiał, ten, który teraz właśnie nagrałem w parę minut, no, w paręnaście, on mi się załaduje. To też jest tutaj bardzo dobry zasięg. Tak samo w Gnojnie po drugiej stronie. Cześć!